21 listopada 2016 roku tczewianie wzbogacili się o nową stację. Na częstotliwości 100,8 FM można posłuchać Radia Tczew, lokalnej tczewskiej rozgłośni, która właśnie świętuje siódme urodziny. Jak sami radiowcy wyjaśniają, pomysł na radio powstał w głowie Barbary Jackiewicz bardzo, bardzo dawno temu, w czasach, kiedy nie było RMF-u czy Radia Zet, dobrej muzyki słuchało się głównie w programie Trzecim Polskiego Radia, a kolejne notowania listy przebojów zapisywało się w zeszytach razem z tekstami piosenek.
No na pewno nie jest łatwo, bo jeżeli ktoś myśli, że to jest łatwy chleb, że przychodzimy do pracy i się dobrze bawimy, oczywiście dobrze się bawimy, to mimo wszystko jednak jest to ciężka praca. Na pewno poszliśmy trudniejszą drogą, bo mogliśmy jako Radio Tczew wejść do jakiejś grupy mediowej, do jakiejś grupy radiowej i po prostu puszczać taką samą muzykę jak wszyscy inni. Natomiast myśmy chcieli trochę inaczej, trochę bardziej niezależnie, żeby zaproponować słuchaczom więcej muzyki, której nigdzie indziej nie ma. I rzeczywiście dostajemy dowód na to w postaci maili, w postaci komentarzy, że o, takiego zespołu nie znałem, o, nawet nie wiedziałem, nie wiedziałam, że taka piosenkarka polska jest. Gramy dużo polskiej muzyki, natomiast no, jest to muzyka czasami trochę wymagająca dla słuchacza, ale też radio powinno tak mieć taką misję troszeczkę, żeby tą kulturę wśród ludzi upowszechniać. No i dlatego jest to trochę trudniejsza droga, ale bardziej satysfakcjonująca, ponieważ z każdego dnia, z każdego maila, z każdego telefonu, który jest dla nas życzliwy, bardzo się cieszymy i to nas niesamowicie mobilizuje do dalszej pracy.
Urzędowa walka o przyznanie koncesji na nadawanie trwała ponad 5 lat. Od 7 lat są już w eterze.
Codziennie mnie dużo rzeczy cieszy. Cieszy mnie to, że mimo że jesteśmy taką stacją przede wszystkim muzycznie dosyć niezależną, to mamy słuchaczy i oni wiedzą, czego się po nas spodziewać, lubią tę muzykę, my możemy się z nimi tym dzielić. A jeżeli chodzi o zaskoczenia i takie rzeczy, które na co dzień się dzieją, to jest ten przepływ informacji. My codziennie robimy coś nowego, nie ma nudy. Co godzinę są inne wiadomości, są goście. Tutaj naprawdę cały czas dużo się dzieje i też bycie radiowcem to nie jest tylko stricte siedzenie tutaj przed mikrofonem, co jest super i jest najprzyjemniejszą pewnie częścią, ale to jest prowadzenie mediów społecznościowych, strony internetowej, pisanie wiadomości. To jest całe mnóstwo rzeczy, o których ludzie nie wiedzą, że one się dzieją tutaj naokoło. I to jest ekscytujące, bo rzeczywiście dzieje się, ciągle się coś dzieje i to bardzo lubimy.
Czym jest dla Ciebie Radio Tczew?
Najprościej byłoby powiedzieć, że miejscem pracy, ale to zdecydowanie, zdecydowanie za mało. Przede wszystkim w radiu dostałem szansę na dalszy rozwój, na gdzieś kontynuowanie i spełnianie swoich marzeń. To miejsce, gdzie mam wspaniałych przyjaciół, wspaniałych współpracowników, z którymi zawsze się wspieramy. To miejsce, gdzie no czerpię niezwykłą radość, bo mogę mieć kontakt z naszymi słuchaczami, mogę pracować dla nich, a chyba to jest najważniejsze i ta bliskość w mediach lokalnych, jakim jest niewątpliwie Radio Tczew, jest najfajniejsza i najważniejsza. Więc czym jest Radio Tczew? Radio Tczew jest dla mnie oazą.
Życzymy sobie słuchaczy, życzymy sobie dużo informacji do przekazywania, życzymy sobie tego, żeby nasz zespół się rozwijał, żebyśmy mogli codziennie zapraszać mieszkańców Tczewa, okolic do tego, żeby myśleć właśnie lokalnie, nie tylko globalnie. Dlatego stawiamy właśnie na informacje lokalne, na współpracę. Myślę, że to, że dzisiaj rozmawiamy, to też jest taki sygnał, że nie konkurujemy ze sobą, ale umiemy współpracować, bo wszystkim nam zależy na tym, żeby mieszkańcy wiedzieli, co się dzieje, co decyduje o tym, jak wygląda nasze miasto i myślę, że to dzięki temu ta praca ma sens.
Z okazji urodzin życzymy powodzenia całej ekipie Radia Tczew, wielu udanych audycji i samych ciekawych tematów.